Okay. W ogóle powiem wam, że znaleźć dobrą zaciskarkę do tych złącz to trzeba się namęczyć. Tak, ja różne kupowałem i te wszystkie zaciskareczki takie gotowe, takie gdzieś tam w markecie, jeśli się da dostać, to nie pasuje. Miałem zawsze duży problem z tym, żeby to zacisnąć. Dopiero na AliExpress gdzieś znalazłem. Teraz wam pokażę coś takiego. To jest z AliExpress i bardzo fajnie się sprawdza. Zresztą sami zobaczycie zaraz. Dobra. Teraz tak. Zgodnie ze zdjęciem, znaczy zgodnie ze zdjęciem, wiadomo co musi być, tak? Musi być ten rezystor i ten rezystor musi być pomiędzy zasilaniem a sygnałem, bo to jest podciąganie do zasilania. Dobra, gdzieś tu mam ten czujnik. O, i tutaj jest ten rezystor, więc ja sobie go wyciągnę. Najprościej to by było przylutować po prostu, powiem wam, bo zaciskanie takiego czegoś to nie jest prosta sprawa i wygodna. Ale spróbujemy. Czyli tak, niebieski zostaje, do czarnego musimy to docisnąć, że tak powiem. Więc tak. Trzeba by sobie przygotować odpowiednią końcówkę i to jest ta ostatnia. Zobaczymy, czy to się uda. Ona z jednej strony, zobaczcie, ma takie głębsze rowki. Tam z tyłu są ciaśniejsze, tutaj są szersze, więc od tej większej strony jakby musi być ta część, która będzie nam izolację łapała. O, mam złapany ten pin. Teraz spróbuję go zacisnąć. Niestety już razem z tym, w zasadzie niekoniecznie muszę razem z tym opakowaniem, znaczy z tym pudełkiem, nie? Ale spróbuję. Dobra, czyli mam tak, czarny i ten drucik. Zobaczymy, czy to chwyci. No chwycić chwyciło, co prawda te włoski tutaj zostały. Zobaczcie. O, coś takiego wyszło. Te włoski obetnę, ale powinno jakoś tam się to sprawdzić. No to może nawet nie będzie tak źle.
Kurczę, wiecie, skrócę od razu te druciki, bo to za dużo tego jest. No, ten wyszedł idealnie. Patrzcie. Czekajcie, to ten. No, złapię fokus, ale mam paznokcie moje, piękne. O, zobaczcie, bardzo ładnie wyszedł. Temu trzeba niestety te włoski tu skrócić trochę. Dobra, jeszcze ten trzeci. Też może być krótszy. Coś takiego. Pięknie, idealnie. Pięknie wyszło. O. To jest w ogóle, wam powiem ten, a w ogóle mam różne te końcówki ciekawe. To jest telefon, jakiś tam Xiaomi stary, taki zalegał mi w szafie i bardzo fajnie się sprawdza jako telefon do streamowania. Dobra, teraz tak. Czerwony z niebieskim u mnie to będzie. Czerwony z niebieskim w jedno złącze muszę wejść. Pyk. Skoczył? Nie chcę wskoczyć, bo tutaj muszę go trochę docisnąć. Pyk. Pstryknął nawet. I czerwony. O, idealnie. Dobra, a tutaj musi być ten pojedynczy. Pięknie, słuchajcie. Włoska robota. Można teraz